Hej, witajcie. Dziennik pokładowy z dnia siedemnastego lutego dwa tysiące czternastego roku. Jesteśmy w niedaleko miejscowości, no niedaleko tak mało powiedziane, gdzieś tak jeszcze z pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów do stówy, do, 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 do miejscowości Dresden, do Drezna w Niemczech. Jedziemy do, do Zabrza. Sytuacja, że tak powiem, jest taka, że nie jedziemy jeszcze do domu, póki co robią nam przerzut po Polsce. Słuchajcie, muszę to powiedzieć, bo to są dzienniki pokładowe i, i ja zawsze jestem szczery z wami. To pozmieniało się trochę w moim życiu i, i tutaj, że tak powiem, więcej na ten temat powiem już wkrótce, ale po prostu nastąpiły takie zmiany, które wymuszają na mnie pewną zmianę po prostu postępowania i zmianę prowadzenia kanału. O, tak powiem wam. Także ym, zmiany już wkrótce. Mam nadzieję, że, że zrozumiecie. Także myślę, że, że będzie dobrze, że, że to jakoś, że jakoś wyjdzie i że za jakiś czas po tych zmianach, jakie wprowadzę, po prostu spotkamy się jeszcze raz u mnie i, i, i będzie to po prostu takie nowe, takie po prostu um, czekaj, tam tylko na przerwę nocną. Będzie to takie nowe otwarcie mojego, mojego kanału. Na razie póki co tyle wam mogę powiedzieć, że coś się zmieni, ale co się zmieni, tego wam jeszcze na razie powiedzieć nie mogę. Nie chcę, bo nie chcę zapeszać po prostu. O, tyle wam powiem. Nie chcę zapeszać. Um, powiem tylko jeszcze wam tak szybko, że dzisiaj zrobiliśmy około, to było tysiąc sto z hakiem kilometrów, a teraz zostało nam chyba sześćset, no około siedemset kilometrów, siedemset może nie, pięćset kilometrów, pięćset kilometrów, osiem godzin trzydzieści sześć minut, także tak to właśnie wygląda. Dobra, słuchajcie, ja idę spać, bo muszę rano wstać. O wpół do dwunastej się zatrzymałem, no to rano po prostu o tej, o tej wpół do dziewiątej będzie trzeba ruszyć. To wszystko, trzymajcie się. Spokojnej nocy. Idę spać.